Jej to trzymamy się jako kotwicy duszy pewnej i mocnej, sięgającej aż poza zasłonę. List do Hebrajczyków, 6 rozdział, 19 werset. Na podstawie książki Sary Young Jezus słucha. Cudowny Jezu, dziękuję, że pokazujesz mi, że niebo jest zarówno teraźniejszością, jak i przyszłością. Gdy idę ścieżką życia, trzymając Cię za rękę, już jestem w kontakcie z esencją nieba, blisko Ciebie. Podczas podróży z Tobą dostrzegam cudowne wskazówki nieba. Ziemia jest promienna i żywa w Twojej obecności. Skrzące promienie słoneczne budzą moje serce, łagodnie przypominają mi o Twojej wspaniałej światłości. Ptaki i kwiaty, drzewa i niebo chwalą Twoje święte imię. Pomóż mi być w pełni otwartą na wspaniałość Twojego stworzenia, gdy idę w świetle Twojej miłości. Raduję się, że na końcu mojej drogi jest brama do nieba. Tylko Ty wiesz, kiedy tam dotrę, ale ufam, że przygotujesz mnie do tego krok po kroku. Pewność mojego wiecznego domu napełnia mnie radością i pokojem. Wiem, że dotrę do tego cudownego nieba w Twoim doskonałym czasie, ani za wcześnie, ani za późno. Gdy idę z Tobą po ścieżce życia, pewna nadzieja nieba wzmacnia mnie i zachęca. W Twoje niebiańskie imię. Amen.